Nauczanie domowe, dwunastego lipca. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział trzynasty, wersety od pierwszego do dwudziestego trzeciego. Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Przystąpili do niego uczniowie i zapytali, dlaczego w przypowieściach mówisz do nich? On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dane i nadmiar mieć będzie, a kto zaś nie ma, temu zabiorą również to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że oczami otwartymi nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą, ani nie rozumieją. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie. Patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli. I nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Wy zatem posłuchajcie przypowieści o siewcy. Do każdego, kto słucha słowa o królestwie, a nie rozumie go, przychodzi zły i porywa to, co zasiane jest w jego sercu. Takiego człowieka oznacza ziarno posiane na drodze. Posiane na miejsce skaliste oznacza tego, kto słucha słowa i natychmiast z radością je przyjmuje, ale nie ma w sobie korzenia, lecz jest niestały. Gdy przyjdzie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamuje. Posiane między ciernie oznacza tego, kto słucha słowa, lecz troski doczesne i ułuda bogactwa zagłuszają słowo, tak że zostaje bezowocne. Posiane w końcu na ziemię żyzną oznacza tego, kto słucha słowa i rozumie je. On też wydaje plon. Jeden stokrotny, drugi sześćdziesięciokrotny, inny trzydziestokrotny.
Ta przypowieść nie jest o niewierzących. Ta przypowieść dotyczy ludzi, którzy wierzą, chodzą do kościoła i czytają słowo. To jest przypowieść o nas. I dlatego powinniśmy bardzo uważnie słuchać jej i pozwolić, aby głęboko wniknęła w nasze serce. Dlaczego? Bo mowa tu o sercu. Bo mowa tu o głębi przyjmowania słowa, o prawdziwości życia tym słowem. Dlatego uczniowie bardzo głęboko też chcą wniknąć i pytają. Jezus więc tłumaczy, pokazuje, dlaczego powinniśmy z taką uwagą słuchać słowa, przyjmować je i żyć nim. Dlaczego? Bo może się zdarzyć, że cały lud, cały Kościół, cała jedna rzeczywistość będzie tak uwikłana w swoje kłopoty, w swoje problemy, że nie jest w stanie wyjść o własnych siłach z tych problemów. Czyli stwardnieje serce. Pojawiają się problemy, pojawiają się kłopoty, pojawiają się sytuacje, które zaciemniają wzrok danej społeczności i nie widzi jakiegoś zła. Pojawiają się sytuacje i okoliczności, które powodują, że ktoś nie chce słuchać prawdy, bo tak się zapatrzył w coś, co jest nieprawdziwe. I zdarza się, że serce nasze tak emocjonalnie jest związane z czymś albo uprzedzone do czegoś, że nie jest w stanie przejść tych uprzedzeń i tych ograniczeń. Podam przykład maturzysty, który tak dzielił się swoją historią przebywania w szkole, swoją edukacją, pięcioletnią, bo to było technikum. I twierdził, że w pierwszej klasie opuścił ponad dwieście godzin i był to kłopot, obniżone miał sprawowanie. Natomiast jako maturzysta opuścił już tylko jedną godzinę i to usprawiedliwioną. Ktoś by mógł popatrzeć, och, jaki proces edukacyjny piękny i jak się rozwinął jako chłopak. Ale prawda była inna. Trzeba zobaczyć i spytać o powód. I właśnie to są te oczy. Oczy, które nie mają patrzeć powierzchownie, ale głęboko. I jaki był powód, że ten młody chłopak w pierwszej klasie nie przychodził na niektóre lekcje? Na które przychodził? Wydawałoby nam się, że na W F. Ale właśnie nie, tam go nie było. On przychodził tylko na te lekcje, gdzie były sprawdziany i klasówki. Wszystkie inne opuszczał. Dlaczego? Bo się bał swoich kolegów, którzy terroryzowali klasę, którzy bili jego i innych. Więc żeby tego uniknąć, A żeby ukończyć klasę, to przychodził tylko na momenty, kiedy musiał dzielić się tym, czego się nauczył, właściwie sam. Co chcę powiedzieć? Nauczyciele tego nie widzieli. System był taki, że zakrywał to albo ukrywał to. I nauczyciele za to, co on robił w dobrej wierze, czyli przychodził na sprawdziany i tylko na sprawdziany, obniżali mu jeszcze zachowanie. Czyli on musiał nie tylko przełamać ten, ten lęk, ten strach przed kolegami, ale musiał również przełamać uprzedzenia nauczycieli, którzy go, po ludzku mówiąc, karali za coś, co on chciał zrobić, za coś, do czego dążył. I jak się stał starszy, oczywiście ci, którzy tak się zachowywali, powoli odpadali, czy przestali chodzić do szkoły, a on wytrwał i zdał maturę. Bohater. Ale stwardniało serce tych, którzy nie widzieli. Ich oczy zostały zasłonięte. I może być w tak każdej sytuacji. Tak trudno jest nauczycielom przyznać, że coś w oświacie nie działa. A jeżeli nawet przyznają, to nie bardzo chcą to zmieniać. Trudno jest lekarzom uznać, że coś jest nie tak w służbie zdrowia. A jeżeli nawet przyznają, to trudno im to zmienić. Trudno jest księżom przyznać, że w duszpasterstwie jest coś nie tak. A jeżeli nawet przyznają, to trudno jest im to zmienić. Co się dzieje? Oczy, uszy i serce funkcjonują niewłaściwie. I to powoduje, że twardnieje serce tego ludu, że zamiast dokonywać zmian, że zamiast przyjmować słowo i według tego słowa układać oświatę, służbę zdrowia, sprawy społeczne, sprawy kościelne, to my uważamy, że musi tak być. I nie przyjmujemy słowa. Słowa, które zmienić może moje serce, przemienić może moją rzeczywistość. Że jako lud nie zostajemy w tym miejscu, które nie przynosi owocu. Więc popatrz na tę przypowieść od tej strony, od strony oczu. Może czegoś nie widzisz, a powinieneś zobaczyć. Od strony uszu, może ktoś ci mówi, a ty nie jesteś w stanie i nie chcesz tego słuchać. Od strony serca, być może twoje serce ma uprzedzenia i po prostu się blokuje. Zamiast iść za chrześcijańskimi, katolickimi, bożymi wartościami, to ty idziesz za czymś innym. Bo tak wygodniej, bo tak się mówi, bo taka jest moda, bo takie jest twoje środowisko. Ty nie wybierasz Słowa Bożego, ty nie wybierasz Boga, tylko wybierasz zupełnie coś innego. Standard, modę, patrzenie w tym środowisku, wygodę, bo niektórzy przecież mówią, nie będę się wychylał, bo przecież stracę pracę, albo jeszcze inne mnie konsekwencje spotkają. Więc zapytaj się dzisiaj, patrząc na te trzy rodzaje gleby i trzy rodzaje serca, co może być dla ciebie za niebezpieczeństwem, zagrożeniem? Czy to jest powierzchowność? To pierwsza gleba, droga. Czy to jest niestałość? Druga gleba, czyli skały. Czy to są troski codzienne, czyli te chwasty, które zagłuszają? Co jest w twoim sercu niebezpieczeństwem? Że twoje oczy mogą nie widzieć, że twoje uszy mogą nie chcieć słyszeć, że twoje serce twardnieje. Co jest tym niebezpieczeństwem? Jeżeli jest takie i znajdziesz je, pozwól, aby naturalny proces kruszenia serca, który postępuje poprzez wiatr i wodę, bo to symbole Ducha Świętego, powodują, że twoje serce będzie kruszone przez Ducha, przez wiatr, który nieustannie wieje i kruszy, przez wodę, która nieustannie działa i kruszy. Pozwól na to. Nie pozwól, aby twoje serce stwardniało.